Szanowni Państwo, a z nami Tomasz Babiloński, właściciel Babilon Promotion. Dzisiaj spotykamy się w Koszalinie. Czy to pana pierwszy raz w tym mieście podczas wydarzenia sportowego? Bo dodam tylko, że jako gala boksu zawodowego to pierwsza historyczna gala właśnie w tym obiekcie.
Jak najbardziej. Jestem pierwszy raz i jestem bardzo zadowolony odnośnie to, co widzę, czyli frekwencji, bo dzisiaj boks ma <clears throat> troszeczkę problemów właśnie, żeby zainteresować kibica, żeby przyszedł na halę, a tutaj hala nawet nie mała, duża i prawie komplet.
No właśnie, z czego według pana wynika ten problem boksu, aby zapełnić hale widowiskowo-sportowe w naszym kraju? Czy to jest wszystko przez te freak fighty, które zapełniają hale, które tak naprawdę niszczą sport, bo sportem tak naprawdę nie są?
Myślę, że po części tak. Ze względu na to, że po prostu młodzi ludzie chcą przychodzić na coś innego, na widowisko, na rewię mody, na światełka, na muzykę, pobawić się i to jest tak bardziej traktowane. Weźmy pod uwagę, że w większości tych zawodników, nie mówię, że wszyscy, przychodzą, żeby zrobić jednego drugiego wciula. Czyli tak, zapłaciłeś, pobawiłeś się, dotknąłeś, a to, że ja odklepałem w jednej setnej sekundzie, to się nie liczy. No ale jako widowisko byłem nieraz, jest to ciekawe, ale weźmy pod uwagę, że ci młodzi adepci, którzy tam przychodzą bawić się, też pewnie będą wyrastawać ze swojego wieku i pewnie się, tak domyślam, że się może znudzić i będą chcieli zobaczyć prawdziwy sport, więc tak naprawdę oni tak dorastają, robią swoją robotę chłopaki tam powiedzmy w tych federacjach freakowych. Młodzież dorasta i wchodzi na sport i później to się wszystko kręci, więc to lepiej, żeby trenowali, żeby nawet udawali, że trenują, niż mieli po prostu robić jakieś inne głupie rzeczy.
No właśnie, spoglądając na kartę walk, jeśli chodzi o dzisiejsze pojedynki, na który pojedynek głównie pan czeka, który w pana ocenie będzie najbardziej emocjonującym starciem?
Oczywiście swojego zawodnika, z zawodnikiem Krystiana. To jest Kalinowski Stanioch, to jest dla mnie walka bardzo ważna ze względu, że ja ją wymyśliłem, namówiłem. I mam nadzieję, tak jak było polski lodzik w Legionowie 20 października, to i ta walka będzie interesująca. Bo tak naprawdę dzisiaj my musimy być takimi, powiedzmy, malarzami sportu. Jeżeli my będziemy wytwarzać tak zwane dobre walki, to one będą się niosły. Jak my będziemy robić walki byle jak, już tam nie będę mówił i wskazywał palcem gdzie, co i jak, i ludzie są rozczarowani, to później drugi raz tak ciężko ich namówić. A jak na przykład robi się walkę nawet zawodników dużo słabszych marketingowo, czy powiedzmy znani i tak dalej, ale widać ich walkę, to oni po prostu sami sobie tworzą się wojownikami. A czasami wojownicy już mają za sobą ten taki, powiedzmy, dobry prime.
Szanowni Państwo, idąc dalej tym torem myślenia, malujmy dalej prawdziwy boks w naszym kraju, a my dziękujemy za rozmowę. Naszym rozmówcą był Tomasz Babiloński, właściciel Babilon Promotion. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.